Szósta generacja Renault Espace wjeżdża na salony, a auto jakby jest znajome. Poprzednia generacja mocno wyróżniała się na drogach, a teraz mamy tak naprawdę przedłużonego Australa. Czy taki dość oszczędny stylistycznie krok ma sens? Pod pewnymi względami owszem. Ekstrawagancja z piątej generacji żegna, wita bardziej budżetowa opcja stylistyczna, bo nowy Espace to tak naprawdę przedłużony o 30 cm Austral, ale mnie osobiście ta bryła bardziej leży niż w krótszym bliźniaku. Proporcje są spójne, ot po prostu ładny, duży SUV. Jednocześnie też mamy do czynienia z ciekawym i niespotykanym w obecnych czasach zjawiskiem. Kolejna generacja danego modelu nie zwiększyła się, tylko zmniejszyła, mimo że w środku miejsca nie ubyło w sposób wyraźnie zauważalny. Rewolucja również we wnętrzu. Przestronne, ogromne, a skoro mamy do czynienia z Australem XL, to mamy też trzeci rząd foteli i nawet jakoś się tam zmieściłem, chociaż wymaga to przesunięcia drugiego rzędu foteli nieco do przodu. W takich warunkach też bagażnik ma 190 litrów pojemności. Jeśli jednak zdecydujemy się na jazdę w 5 osób, mamy do dyspozycji już litrów ponad 570, a komfort podróży stoi bardzo wysoko. Duża tu też zasługa największego okna panoramicznego montowanego w przemyśle motoryzacyjnym, niespełna metr powierzchni. Francuzi jak Włosi czasem mogą gdzieś delikatnie naginać prawdę, bo Tesla chyba ma większe panoramy. Jak już zasiądziemy z przodu, to mamy przed sobą bardzo dobre zegary cyfrowe i dobrze wkomponowany ekran z permanentną sekcją klimatyzacji zarówno na jego dole, jak i panelem z przyciskami pod ekranem. Wszystko skierowane jest bardziej do kierowcy. Proste, a jakże wygodne i estetyczne. Multimedia tu zupełnie inny świat niż R-Link poprzedniej generacji. Grafiki są bardzo estetyczne, system działa sprawnie i mówiąc szczerze, stawiałbym to za wzór dla innych producentów. Właściwie niczego tu nie brakuje, jeśli już musimy wszyscy iść w ogromne ekrany we wnętrzu. No i spasowanie materiałów też się poprawiło względem wcześniejszej generacji. Poprawiło się również audio i Harman Kardon przedstawia tu solidny zakres tonów podczas odsłuchu. Ale żeby nie było aż tak bardzo cukierkowo, to nie mamy nawet w opcji wentylacji foteli, mimo że parę lat temu mogliśmy ją dostać w mniejszym niż Espace Koleosie. Tutaj mamy tylko podgrzewanie z przodu i z tyłu.
Pierwsza sprawa to układ jezdny. Zawieszenie zestrojone jest bardzo komfortowo, wyciszenie kabiny jest na wysokim poziomie, więc jest to zdecydowanie wygodny samochód trasowy, któremu przyjemni jeszcze masaż foteli. W mieście Espace okazuje się bardzo zwinny za sprawą tylnej osi skrętnej, która w domyślnym ustawieniu działa niezauważalnie, a w trybie sport auto zakręca dosłownie w miejscu, chociaż nie jest to zalecane ustawienie dla osób z chorobą lokomocyjną. Doznania są dość intensywne i dziwne poniżej 30 km na godzinę. Układ hybrydowy na pokładzie to silnik 1.2 o mocy 130 koni mechanicznych, wsparcie elektryczne o mocy 68 kW, dodatkowa moc z rozrusznika i bateria 2 kWh. Całość to 200 koni mechanicznych, 300 Nm momentu i setka osiągana w niecałe 9 sekund. Czyli nie mamy zbyt sportowych emocji, ale do codziennego napędzania się jak najbardziej wystarczy. Na autostradzie czuć też nieco zadyszkę przy rozpędzaniu się od 100 do 140 km na godzinę w sytuacji, kiedy mamy niski stan baterii, ale jeśli będziemy korzystać z rekuperacji do zwalniania na przykład na A2 przed tirem lub dostawczakiem jadącym 95 na godzinę, bateria będzie wystarczająco naładowana do dynamicznego przyspieszenia. W takich warunkach spalanie sięgnie 8 litrów, natomiast w mieście przy normalnej jeździe poniżej 6. W trasie pozamiejskiej spokojnie zejdziemy na czwórkę z przodu, a przy bardzo spokojnej nawet trójka się pojawi. Siedmioosobowy SUV. Ceny zaczynają się od 195 tysięcy złotych, a to dlatego, że do dyspozycji mamy tylko jeden układ napędowy, czyli 200-konna hybryda z napędem na przód. Planowane są jeszcze inne wersje, ale ta hybryda naprawdę dobrze pasuje do Espace'a. Tak topowo wyposażony egzemplarz to 239 tysięcy złotych i patrząc na konkurencję, to jest to rozsądna cena jak na tak ogromne auto, bo w takim wymiarze 4,70, 4,80 i 7 foteli możemy wziąć Kodiaka, Santa Fe lub Sorento oraz pięcioosobową CX-60, tylko tam już idziemy w jeszcze wyższą półkę cenową, a stosunkowo niska cena Espace'a jest możliwa ze względu na bliźniacze więzy z modelem Austral, bo tak samo skonfigurowane, ale znacznie większe auto dostajemy za 22 tysiące złotych więcej. Espace zrywa z łatką minivana i staje się SUV-em, ale w tym wypadku to zmiana zdecydowanie na lepsze. A co wy sądzicie o takiej zmianie? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Oczywiście jeżeli film wam się podobał, to nie obrazimy się za łapkę w górę pod nim oraz subskrypcję naszego kanału. Pomaga nam to w rozwoju i zwiększa zasięg naszych materiałów. Dane techniczne i galeria zdjęć standardowo na naszej stronie, link w opisie. Ja się z wami żegnam, dzięki za dziś i do usłyszenia.